Dobrze, dobrze, że mamy tutaj wypisane rzeczy bezpośrednio na tych kartkach i wiemy, co się kiedy dzieje. Na przykład śniadanie. Przerąbane jest to, że pada, ale pachnie ładnie. Te wszystkie igiełki od drzewek iglastych sprawiają, że aura na zewnątrz pachnie przepięknie. Dagmara, czy aura może pachnieć?
Co może pachnieć?
Aura.
Może chyba, nie wiem.
Dla mnie dzisiaj pachniała. Dzień dobry. Cześć Mać. Ale ty jesteś różowa dzisiaj. Się przyzwyczaiłem, że do wczoraj byłaś niebieska, dzisiaj różowa to nie ogarnę.
No widzisz?
Tu są na przykład duże szklanki na sok, tu są mini szklanki na sok. Ale nas interesuje to. No dobra, to jest odprawa. Będziemy się odprawiać, będziemy wiedzieć, jak będą wyglądały przebiegi i tak dalej, więc będzie fajnie. Patrzcie, zawi zawis tak. zawisne jest Dagmara. A nie, na koszulce jesteśmy. Zostawiłem swój ślad. Dagmara też zostawia swój ślad. No i w końcu mamy dzisiaj dzień, kiedy mój sztormiak się przyda. Mój sztormiak, który dostałem od mojego taty. I w sumie nie spodziewałem się, że skorzystam z niego tak szybko, bo często takie bardziej specjalistyczne rzeczy w moim przypadku to się wykorzystuje raczej po kilku latach zupełnym przypadkiem. A ze względu na to, że jest dzisiaj taka pogoda, a nie inna, to ja myślę, że przyda się jeszcze mój kapelusz. Nie zmoknę. Jestem gotów. Jestem gotów na wyzwania. A wyzwania będą wielkie. Zobaczcie, ile łodzi jest tutaj. My na jednej z nich będziemy śpiewać szanty i będziemy ciągnąć liny. Ciągnąć fały. Zobaczcie, dbamy o to, żebyśmy na pokładzie mieli czysto, więc pierwsze co obmywamy, obstukujemy buty. Natomiast teraz postawić tylko żagiel i można i no, płynąć. Zobaczcie, że tutaj
Zespół bębniarski z Węgorzewa!
nastawienie, emocje.
Mamy wolne terminy na wesela.
Cyber Marian.
Zapraszamy. Polecamy się. Dziękujemy, koniec. Hej!
No i co, stwierdziliśmy, że nikt się nie wybiera, nikt nie wypływa, to my zrobimy to jako pierwsi. A czekaj, dobra, my odbijamy. Mamy tutaj odbijaki i musimy nimi sterować tak, żeby nie poobijać innych łodzi. Więc nara wszystkim, my będziemy czekać na was na mecie. No i tyle. Mać, nic się nie denerwuj, popatrz, jak jest ładnie, jak pięknie. Wszyscy sobie płyną, wszyscy się już ustawiają, niektórzy już może zaczynają rozkładać żagle. Wejście przez linię mety.
No to miałam na myśli, nie, nie, nie wyjście z portu, tylko wyjście.
No. No i słuchajcie, póki jeszcze nie mamy rozłożonych żagli, to wam pokażę, jak taka łajba wygląda także od frontu. No tak wygląda. Więc trochę miejsca tutaj jest, chociaż człowiekowi może się wydawać, że jest dosyć wąsko. Ty, czemu mi to skręcasz? <laughs> To tak specjalnie? Chcieli mnie wywrócić z łajby od razu na samym wstępie. Zobaczcie, w jaki sposób można użyć kablstanu. Cable stan.
Odkładamy go sobie. Jak wyciągamy rękami linę, no to starczy tylko raz obłożyć na tym kabestanie, ale w momencie, kiedy chcemy mieć jeszcze większe przełożenie, no to zakładamy dwa, trzy razy i tutaj już ręcznie akurat miecz wyciągnąć jest, da się radę z ręki zwykle. W tym momencie daje się to pociągnąć, jest to już trudniejsze i w tym momencie lepiej zrobić tak, że poprosić drugą osobę, żeby ciągnęła tutaj, a ty na przykład bierzesz Kurwy, aka handszpak. No i kręcisz, jak młynem.
I to jest ciekawostka, to się kręci tylko w jedną stronę, a w drugą się nie kręci.
Ten, ten model tak. Bo są też takie, które się kręcą w dwie strony, ale na Mazurach raczej nie.
Po co są te?
To jest lina od miecza. Następna lina to jest V yy, masztu. Fały to są liny, które coś nam stawiają. Na przykład żagiel, jak chcemy wyciągnąć na, na, do góry, no to mamy V grota, powiedzmy. No jak będziemy wyciągać V grota, no to żagiel pójdzie do góry.
Dobra, nie będę już się denerwować, wyłączam nagrywanie. Co ja mam zrobić z tym?
Będziesz wybierać, ale za chwilę ci powiem.
A to w którą stronę? Tak?
Będziesz ciągnąć, ciągnąć linę. Nie, drugą stronę.
Drugą. <laughs> Rozkładamy już? Ciągnąć? No.
Ile? Dobra, grot góra! Patrzcie na Lazy Jacka, żeby się nie zablokował. Miki. W dół? Nie. W dół. Dobra, góra.
Jeśli tam się zaciął Lazy Jack.
Nie. Dobrze jest. Góra.
O, ile się wody wylewa, patrz ile wody się leje.
No, uwaga.
O, kurczę.
O shit, czekaj, weź to
No, wybierajcie, wybierajcie. No, ty zakładasz pit? Na kabestan?
Nie działa w tą stronę. Nie działa. Czekaj, czekaj, w tą, nie, nie w tą stronę, w tą.
Spoko, mamy czas, na spokojnie.
Robisz tak, tak. Zrobimy cięcie. Ciągnij chociaż mokre plecy.
Otworzy ściągnąć.
Ciągnij, nie da, nie, nie, zacięło się.
Spokojnie, spokojnie, ciągnij, ciągnij, ciągnij.
No.
Podciągniemy razem.
Zawsze o tym marzyłem. O, ciągnij. A tu już jest na full. Tak wygląda start, bieg pierwszy, jest informacja. Bardzo proszę, pani sterniczko. I co? My wiemy, gdzie jest start?
To składają się, jeszcze nie ma, komisja regatowa jeszcze nie stoi na, na miejscu startu.
Smaczne jabłko.
To będzie nasza druga boja.
Nie wolisz Windowsa?
A gdzie jest ta, gdzie jest ta komisja regatowa? Po czym to widać?
Szczęście jest takie, że nie wieje... O, popatrzcie, tam nas nagrywają. Patrzcie, jak nas nagrywają. Szczęście jest takie, że nie pada, więc nie chcę raczej, żeby padało. Ale że nam się prawy fok czasami bierze i zacina, to jestem odpowiedzialny za to, żeby leżeć tutaj. Jak się zatnie, jak nam się zmienia wiatr i lewy halsem nam wieje, to, to ja wtedy pociągam, jakby się zacięło.
Okrążymy ich i z tamtej strony.
Tak.
Tylko czasu nie znamy.
Ma, znamy. Cztery minuty, zaraz będzie sygnał. Yy, weźmiesz sobie cztery minuty na zagrywkę?
Już teraz?
No, jak będzie sygnał, to kliknij, żeby start.
Dobra. Nie wdupimy się w nich?
No.
Wow, cztery minuty do startu. Patrzcie, tu, tu płynie komisja. To co to jest? Parking wodny?
Party boat.
A, party boat. A, dobra. Ty, ale oni się tam dobrze bawią.
Siema!
Siema. Nie odmachali mi. No i tak to życie na morzu mija. Czasem jak jest ciężko, jak zawieje mocniej, no to człowiek bardziej ciągnie, a tak to ciągnie trochę mniej. Ja chcę ująć mom...
Prawy luz.
Dagmara, fok prawy luz, lewy wybieramy.
Albo dobra.
I patrzcie, jak to fajnie wygląda. Wtedy się przeciąga jedną z tych czarnych lin.
Przeciągnięta jest. No i teraz nam wieje tym pierwszym żaglem w drugą stronę. Mam jeszcze trochę czasu, żeby zrozumieć fizykę wiatru, ale ponoć żagle działają podobnie jak skrzydła w samolocie. My im kradniemy wiatr cały?
Tak, robimy swoje.
Robimy swoje, bo się wiemy i się znamy na tym, nie? Co jest dla mnie najbardziej zadziwiające, że w momencie, kiedy siema, siema, jest tam Michu, a Michu tutaj najbardziej chciał, żeby wszystko się odbyło, więc bigos nawet wczoraj przygotował. Ale dla mnie to jest najciekawsze, że te łódki, one się tak losowo wszędzie, tam się, tu się układają, tam się układają. Ja w ogóle tu żadnego ładu i składu nie widzę. Ja widzę wodę, nie widzę, gdzie jest jakiś start. Mapkę mamy, piętnaście sekund mamy do rozpoczęcia, nikt nie jest ustawiony w linii. Na jakie, jakie to są zasady w ogóle?
Nie, zasady takie, że nie ma. Jestem zagubiona.
Patrz, tam ci musieli zahamować, bo już byli za szybko.
Wow, wystartowaliśmy! Ty, bo oni tam trochę przyspieszają. Dobra, sprawa jest taka, że teraz musimy się skupić na tym, żeby wygrać. A najgorsze jest to, jak ja widzę, w jaki sposób tutaj te żagle się zaczynają układać, że jedne szybciej, drugie wolniej, to ja nie wiem, czy ja w tym miejscu nie przeszkadzam. Ej, czy to jest dodatkowy żagiel? Wiecie, czego ja się zawsze boję? Że zderzymy się, bo to jest taka dowolność. Ale czekaj, bo ci czerwoni mają większe żagle od nas? Nie, wszyscy mają takie. To jest duże. Żiżej się tak wyróżnia jak zwykle. Siema! <laughs> Patrzcie na to, jak jesteśmy blisko. Ja nie mogę, to... To są centymetry.
Tam jest bojka, musimy ją z lewym, lewą burtą wziąć. I popatrz, oni wszyscy w złą stronę, bo oni nie wiedzą, gdzie jest bojka, ślepi.
Ty, ale to trzeba lewą burtą, to musimy po lewej od tej bojki przepłynąć?
Po prawej, czyli lewą burtą musimy mieć bojkę po lewej.
To czemu oni popłynęli tam?
Tak jest na jeziorze, że, nie, że prosto się nie da, musisz skręcać.
Ty, to my jesteśmy jedyni wyjątkowi tutaj.
Nie, oni już też robią zwroty, widzisz.
Rzeczywiście. Co zgapiacie? Natomiast bojka, o której sou mówił, znajduje się tam i my musimy lewą burtą się przepłynąć, czyli my musimy do... O, my musimy tak przepłynąć, tak. W ogóle okazało się, że jesteśmy w tym momencie pierwsi. Patrzcie, tam, tam jest druga ekipa i my jesteśmy przed tą ekipą. Idzie nam dobrze, chyba. Dopłynęliśmy do boi, więc mijamy ją akurat tak, jak powinniśmy minąć. Nie musieliśmy nic zawracać. Sou mówił, że zdarzały się takie sytuacje na przestrzeni historii. Ludzie musieli zawracać i wtedy już jest po wyścigu.
Koniec. Czasem byli pierwsi, a później byli ostatni. A ci, co byli ostatni, to raczej nigdy nie byli pierwsi.
Dlatego dobrze. Dobrze, oni nam, to był problem, oni płynęli cały czas z naszej lewej strony, nie mogliśmy nawrócić, oni nas wypchnęli zupełnie poza obszar, którym się powinniśmy poruszać, poza drogę, przez co nas wyprzedzili finalnie, bo nie mieliśmy jak się zawrócić, bośmy się zderzyli. Słuchajcie, i tak się minęliśmy o jakieś, nie wiem, trzydzieści centymetrów, więc było tak wyliczone wszystko. Jak D L S S trzy zero. Dawaj, pokaż, pokaż.
My mamy giganta pagaja.
Bliżej!
Patrz, a ty żiżej co masz? Pokaż swój pagaj.
Bliżej!
On się wstydzi, bo wie, co to jest.
Pana ten.
Patrz!
No.
Pana tego! Pa jaki bydlak!
W ogóle sprawa jest taka, że patrzcie, Żiżej cały czas gdzieś tam próbuje, próbuje. Był za nami, był obok nas, ale teraz próbuje nam zawać trochę wiatru. Ale to my mamy pierwszeństwo, więc próbujemy ich wziąć i wysiudłać z tego.
Dobra, poluzujcie foka.
Luż, luzujemy foka, foka luzujemy. To my chcemy im zapłynąć drogę w takim razie?
Chciałam ich przykleszczyć, ale nie wiem.
Ja bym porównał regaty do szachów. Trzeba tutaj przemyśleć każdy ruch wcześniej, ale czasami wiatr zawieje w inną stronę. Przeciwnik wykona inny ruch niż my przemyśleliśmy. I wtedy nie wiem. I patrzcie, teraz taką sytuację mamy, że myśmy mieli na przykład pierwszeństwo.
Przejdziemy na jeden.
No, zawróćcie do nas!
<laughs> I dlatego musieli, musieli popłynąć za nami i teraz my im podbieramy wiatr chyba? Nie, to oni nam. Nie! Ja cały czas tutaj próbuję zrozumieć, jak tu wyglądają sprawy związane z podbieraniem tego wiatru i ogarnianiem, ale tak mi nie wychodzi. Nie rozumiem. Ty, a ty się tam do roboty, Wojtek, weź! Nie ogarnęliśmy bojki, teraz ci nam podbiorą wiatr zaraz. Tu idziemy praktycznie łeb w łeb. Nic nie bierz żadnego wiatru. Jakby co, materiał dowodowy nagrywam, że nie dotknęliśmy. Nie dotknęliśmy. Nie będziemy mieć minusowych punktów. Mać, widziałeś? To było wyliczone. Super.
Boja niedotknięta.
No i finalnie, jeżeli chodzi o sytuację, pierwsza połowa i słuchajcie, tutaj jest flaga, my tam musimy przepłynąć, no i musieliśmy zrobić zwrot, bo nam wiało tak, że nas wypychało za nią.
Pierwsza połowa.
Wojtek nas wyprzedził. No co?
Nie tym razem. Na milimetry.
Ale wiedzieliście ogólnie, o co chodzi?
Nie.
Pierwszy raz na wodzie!
No płynę. No.
<laughs> Czyli między którą łódką? A dobra, widzę, widzę, widzę. Między tą łódką a tą boją jest po prostu finał. To co, oni mają kotwicę, że stoją w jednym miejscu? Tak? My też mamy kotwicę?
Tak, nie wiem, nie widzę, tak.
Zaczęło wiać, zrobiło się zimniej. Robimy zwrot. Przez baksztag?
Przez tak.
Przez sztag. Ale to, co możemy zaobserwować z przodu... Gdzie jest ta flaga? Zobaczcie, tam jest linia startu. Ona się rozpościera od tej niebieskiej flagi do komisji, która znajduje się tam. I ona wyznacza linię, przez którą się przepływa. Część osób już zdążyło przepłynąć, ale nie znaczy, że, że, nie, że pójdzie nam źle. To wszystko zależy od umiejętności, od szczęścia też, od wiatru. Chyba. Naszym celem jak zwykle jest pokonanie Żiżeja, który płynie jako jedyny z czerwonymi żaglami. Czerwonym mówił, że Ferrari, a w ostatnim biegu był za nami, pierwszym przed nami. Więc teraz wszystko określi ten wyścig, czy wygra, czy przegra. Jedną rzecz natomiast zrozumiałem, mianowicie te wszystkie łódki, które są z tamtej strony, a żadnej łódki, której nie ma za nami, oznaczają jedno, że jesteśmy na samym szarym końcu w trzecim biegu.
Nie ma, nie ma za to.
Panie kapitan, pani kapitan, co się stało?
To spieprzyłam.
Czyli, a co, co, co się...
Nie odpadaj, nie odpadaj.
Yy, bo za, za daleko od startu byłam i nie zdążyłam startować ze wszystkimi.
<laughs> Ale słuchajcie, na wodzie ja i tak podziwiam Madzionkę, bo kręcisz tą łódką, wkładasz ten miecz, wyciągasz, wsadzasz, tu cię przesuwa, tu dryfuje, to się wydaje, że się pływa po dwa D, a tak naprawdę myślisz w czterech różnych wymiarach. To jest już teserakt, a nie zwykły sześcian. Chcę wam jedną rzecz śmieszną pokazać, bo przed chwilą jeszcze... Dobra, tak się jak to śmiesznie wygląda, patrzcie, nie ma tutaj nikogo, jest Madzia, jest taka pustka, myślisz sobie, no zajebiście, nie? Puściutko, fajniutko, nie?
Nikogo nie ma.
No, tu, tutaj też nikogo nie ma. Ty, ta, tam jest jakaś łódka. Teraz się odwracasz tam do frontu. Ej, tam chyba...
Tak się żyje na tym, na wodzie. Deszczyk pada, z nosa cieknie, bo, bo wieje zimny wiatr. Coś, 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 coś? Widzicie.
Nie, bo powiem ciebie, a u siebie na vlogu nie powiem.
Bo Dagmara też vloga robi.
Wiecie co, sprawa wygląda następująco najgorzej. Jak wszędzie jest woda, co nie, to by się zachce siku.
Teraz!
No!
Pierwsi!
Tak?
Nagrało się.
Żadnej łódki przed nami, żadnej łódki za nami.
Nie, dwie łódki za nami, o co ci chodzi?
Przed nami widać port, natomiast ja mam co powiedzieć. Mam wrażenie, że najlepsza relacja, jaka mi wyszła, to było na tym kanale, na Grajdołku. Filmik, który się nazywa Tylko wezmę swój sztormiak i tam była relacja moja z takiego przebiegu. Piękne słoneczko, cieplutko. Dzisiaj to ciężko było coś ogarnąć. Palce mam skostniałe, bo zimno i mokro. Natomiast jeżeli chodzi o nasze wyniki, to byliśmy siódmi.
Ja przespałem, jak żeś ze zjeżdżalni zjeżdżał i skakał.
A to tak, tak, szkoda, ale nagrałem, pokażę ci później. Nie, nie. Drugi przebieg był, było siódme miejsce, trzeci było dwunaste <coughs> albo jedenaste. Tak czy siak, trochę nie wyszło tak jak chcieliśmy, ale myślę, że to jest, tak jest bardzo fajna przygoda. Od kiedy potrąciłem łosia, to cieszę się, że przeżywam każdy kolejny dzień. Jeszcze musimy zaparkować taką ogromną łodzią. I jako fajna ciekawostka, o której już wam mówiłem, to był pierwszy wyścig, pierwszy raz jak Madzia była sternikiem w tego typu regatach, więc myślę, że tutaj dla niej duże gratulacje tam. Możecie na Instagrama do niej wejść. Madzionka, a, a. Patrzcie, jak, jaki oni mają silnik.
Ej, chciałeś rybki, patrz,
Wow, gdzie są rybki? Nie ma rybki.
Biła się na, na powierzchni.
Idziemy coś zjeść. I coś czuję, że dzisiaj będzie mi się bardzo dobrze spało. Pływanie w ogóle do portu jest bardzo specyficznym zajęciem. Robi się to bardzo powoli. My się ustawiamy tyłem, tak jak wszyscy. Na przykład Madzia steruje, Madzia jest odpowiedzialna za obroty silnika. Są tutaj z Alą, zajmują się odbojnikami. My też tutaj z Dagmarą mamy. Chronimy, żebyśmy się nie pozderzali, bo to jest mięciutkie. Naszym, naszym zadaniem będzie tam Miki już poprawia, Dagmara trzyma w gotowości, żebyśmy się po prostu nie poobijali, bo wiadomo, statki są jeszcze dodatkowo y, z boczkami gumowymi, ale lepiej jest tak to zrobić, bo wtedy mamy stuprocentową pewność, że nic się nikomu nie stanie. Natomiast Miki, nie powiedziałem, zajmuje się cumowaniem. O, tam pani nam pomoże, bo akurat przychodziła. O, jak Madzia odratowała. To jest to, płyniesz sobie kilka godzin, zupełnie bez, bez problemu, ale to, to jest jak, trochę jak z samochodem. Żeby zaparkować, często jest najciężej. Więc <laughs> Madzia tam krzyczy, luzuj mooring, bo tam jest coś takiego, że odciąga nam łódź i coś, co nam przyciąga łódź, jak dobrze rozumiem, żeby była w jednym miejscu. O, zobaczcie, podnosi jakąś linę. To jest to jakoś luzuj mooring. Dagmara, uważaj. Do przodu, do przodu, biegnij, biegnij, biegnij.
Czekaj, czekaj, daj mi tą, bo masz odwiązaną.
Trzymasz?
Tak, jest okej.
To trzymaj, bo ja puściłem. Trzymaj, żeby nie odpadła nam, bo...
Okay. Trzymam, trzymam.
Co, sou shibo, ty, ty, ty brałeś mooring i luzowałeś?
Ja nie wiem, co ja lubiłem. Ja coś trzymałem, później powiedzieli, żebym puścił.
Trzymał, a później puścił i ma tam linkę. A ważnym jest, żeby nie uderzyć takim silnikiem, bo on wystaje bardzo mocno. Zobaczcie, to jest śruba, która wystaje. Jakbyśmy przywalili w molo, no to mogłoby być smutno.
Masz
Nie umiem.
Ja też nie.
To trzymaj. <laughs> Czyli co sou shibo tutaj robi?
Tak, i ciągle.
Co wy tutaj robicie, Ala?
Knagujemy.
Kazała mi źle, jak mam zawiązać linę i podejdzie się, nie widzę.
Nie jest dobrze, Jasiu, no.
Yy, wiążą.
To ma być równolegle do siebie. Jest zaknagowane.
Yy, a po co się to robi?
To jest taki specjalny węzeł cumowania, który trzyma teraz tę linę.
No. Ale to ta lina gdzie ona idzie? Bo ona idzie... Gdzie...
Ona jest przyczepiona tam, nie?
Aha.
I ona jest jakby pod wodą, bardzo, bardzo długa.
Aha.
I ją się wyciąga i teraz ta łódka nas trzyma jakby w ten sposób, pod kątem. I jesteśmy w tym momencie przycumowani jakby, bo to jest bardzo głęboko w ziemi gdzieś.
A w sensie ta lina też?
Tak, ta lina. I my jesteśmy przycumowani tam do, do czegoś.
Do czegoś? Z drugiej strony do czegoś?
Z drugiej strony jesteśmy przycumowani do pomostu.
I jeszcze tą niebieską jesteśmy przycumowani, tak?
Tak jest, dokładnie.
A, możemy powiedzieć, że to jest trochę jak z samochodem, to jest taki trójkąt bezpieczeństwa po prostu. Czyli w trzech miejscach jest łódka złapana. Idę Madzi się zapytać, co i jak. Madź, bo trzeba zaknagować odbojnik. Ala, a jak tam skończysz, to zaknagujesz od, odbijak? Albo pokażesz mi, jak się knaguje? Aha, knagi na knagach, to to się wiąże.
Knagi to są tylko do tego, tak, to się wiąże.
No tam chyba z przodu bardziej, nie?
Tu robimy tak, przekładamy tu i tu i tak i tu robimy. Już, już wybieram, już wybieram. I robimy.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Ja sobie po prostu wezmę sznurek i sobie spróbuję zrobić taki sam węzeł, żeby się nauczyć. I na następnych regatach, na które zapewne się wybiorę, to już będę wiedział, jak zawiązywać, a na knagowanie przyjdzie czas za rok.
Najbardziej relacjonowo, rolkowo aktywną osobą był najmniej znany człowiek na tej hali, a może wręcz odwrotnie, czyli Żiżej.
Jesteśmy teraz na ceremonii rozdania nagród, więc za chwilę nasza kolej się pojawić na scenie.
Bo byliśmy jednymi z ostatnich.
Nieprawda. No, no byliśmy blisko, ale każdy musi mieć swoje miejsce po prostu w takiej ogólnej klasyfikacji. Diabeł, moje gratulacje.
A, dziękuję serdecznie.
To my, to my, dziewiąte. Mać, gratulacje. I teraz pora na zdjęcie, na fotkę pamiątkową. Fajnie, że tutaj stanąć.
Czyli co, robimy relację?
Całe...
Tak, tak.
Tak jest.
Zająłeś, no nie.
Super miejsce.
Gratuluję.
No, a okazuje się, że żiżej jest jedno miejsce przed nami, czyli całe nasze próby i ucieczki przed nim niestety. Mać, ale za rok Żiżeja pokonamy, nie?
Pierwsza dziesiątka przynajmniej.
Jest pierwsza dziesiątka. No i to w sumie tyle tak naprawdę z dzisiejszego dnia, z tych najważniejszych atrakcji. Natomiast teraz zaczyna się w sumie after party, <laughs> więc my je robimy na placu zabaw. Na koniec dnia siedliśmy sobie w łódce, bo wczoraj była głośna impreza, a dzisiaj stwierdziliśmy, że lepiej będzie sobie posiedzieć w mniejszym gronie, żeby ten czas wykorzystać, który możemy wspólnie wykorzystać. Natomiast ja mam do Madzi pytanie, bo skoro to był pierwszy raz Madzi jako kapitan, to... Madź, Wiesz, co jest dziwnego?
Mm.
Że spędzamy wieczór z butelkami, ale to wszystko są butelki wody, <laughs> bo jutro jedziemy w sumie i chcemy wykorzystać jeszcze cały dzień, a nie spać. Natomiast druga rzecz, Macie, jest, co twoim zdaniem poszło nie tak? W sensie, jaka nauka wychodzi dla ciebie na kolejny dzień?
Że te tak kabinowe łódki nie pływają tak szybko jak sportowe. <laughs> Ale w sumie regaty to się nie pływa codziennie, tylko od czasu do czasu ja nie, nie trenuję regatowo pływania, bo na uczelnianych regatach to się nie trenuje no za dużo. Więc nie wiem, no, łódki nie rozwaliłam, wszyscy na pokład, na ląd wrócili zdrowi chyba.
To jest najważniejsze. Natomiast moje pytanie jest takie, czy za rok, jak będzie taka okazja, to będziesz chciała być sternikiem?
A w sumie czemu nie?
I to mi się podoba. Ale w pewnym momencie trzeba imprezę, <laughs> bo jak to nazwać? To jest bardzo dobra impreza i człowiek się bardzo dobrze czuje kolejnego dnia. Wiesz, jaki jest problem? Ja pokazuję zamknięte butelki wody i ktoś może w to nie uwierzyć.
To szybko otwórz ją.
Otwórz upij trochę. I nagle jestem w pokoju. Odepnę sobie telefon, bo cały czas jestem spięty na smyczce, bo jak chodziłem tam nad wodą, to było ciężko, ale nie dość, że sobie z Madzionką porozmawialiśmy, też między innymi o wypadkach morskich, które chyba są w ogóle publiczne i można zobaczyć, bo wszystkie w Polsce są rejestrowane. I co jest w ogóle ciekawe, jeżeli chodzi o takie wypadki, to nie masz tylko odnotowanej na przykład kolizji dwóch statków albo czegoś, co się stało, ale także występuje tam sekcja z pouczeniem. Co można było zrobić, żeby uniknąć na przykład niebezpiecznej sytuacji na morzu, czy na jakimś akwenie wodnym, czy na oceanie. Nie wiem dokładnie na, na czym to polega. Podpytam się Madzionki, bo to jest w sumie ciekawy temat, a sam bym trochę poczytał z czystej ciekawości, żeby zobaczyć, bo sam na morze jakoś za bardzo się nie pcham, żeby lecieć na rejs. Róż, różne były tematy. Planowałem sobie, że w okolicach dwudziestej trzeciej położę się spać, ale jak jest tak ogromna ilość ciekawych i fajnych osób, z którymi można porozmawiać na tematy bardzo często YouTube'owe, czy wokoło YouTube'owe. O, ja wam pokażę jedną fajną rzecz. Dagmara pewnie nie dostała, ale zobaczcie. The best of letni. Letni chamski podryw. Jak to jeden z tych panów na zdjęciu mówił, że kiedyś to siedział na Cinquecento i machał rękami, więc jak po tym już kojarzycie co, no bo wam przeczytam. Smalec, sześć złotych za litr, lej L P G, dziewczyno z żabki, pomidorowa, Cinquecento, gwizdek, a może się wyklepie, wagary, wigry, tylko hit, hit na lato, V-Unit. Dobra, tej nie znam piosenki. Resztę to możecie zobaczyć. Natomiast chciałem iść spać dwudziesta trzecia, bo jestem tak zmęczony i niedospany, że aż mi się ciężko mówi w tym momencie. I tak czy siak jestem zadowolony. Otóż dochodzi druga, więc od tej dwudziestej trzeciej i od wielu inspirujących i fajnych rozmów przeszliśmy do momentu, w którym język już mi się tak plącze, mimo że nie, chociaż każdy namawiał, to w moich ustach nie pojawiła się nawet kropla alkoholu dzisiaj, ale to też mi się bardzo podobało, bo wiecie, jak to jest na takich imprezach, że zazwyczaj coś takiego się dzieje, bo mogłem jakby bardziej świadomie i więcej skorzystać z takich rozmów, a że jestem tak mocno niedospany, to i tak byłem wyrównany swoim stanem z każdym innym, kto spożył nieco więcej niż robi się to zazwyczaj.
Impreza, no, trzeba zrozumieć. Dobra, już gadam naprawdę totalne głupoty. Ja myślę, że to był fajny dzień, bardzo ciekawy, pouczający. Udało mi się poznać wiele ciekawych osób, fajnych rzeczy związanych z pływaniem. Cieszę się jeszcze raz, że Madzia po prostu była sterniczką i jestem z niej dumny i jeszcze bardziej się boję o nią, jak teraz będzie wypływać na ocean. Może uda mi się ją trochę namówić, żeby wam też pokazała trochę relacji z tego oceanu, jak będzie dopływać do portu i łapać Wi-Fi, żeby wam fajne zdjęcia albo co można na morzu zobaczyć oprócz wody. Nie wiem, czy można cokolwiek. Burze mają być. Mam nadzieję, że tam bezpiecznie na łódce będzie. Jutro natomiast moc atrakcji, ciekawych rzeczy i mam nadzieję, że to jest też coś fajnego uda mi się z tego nagrać, a tymczasem żegnam się z wami na dzień dzisiejszy. Widzimy się, mam nadzieję, że jutro. I jeśli tak, to przyjdźcie i zobaczcie kolejny filmik. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie dwa inne filmy, które warto zobaczyć i jak zwykle za dużo gadam, na koniec kładę się spać. Elo!